Zostawcie suba, widzowie. Kto jeszcze nie ma.
Bo tylko chodzi mi o to, że kurwa.
Kupiłem dzisiaj worek treningowy, chciałem zapytać, czy mógłbyś pokazać kilka ciosów. No jasne, stary. 67 600. Zaczynać już?
Ktoś przesyła 7 zł i 20 groszy. I pyk 30.
Wygrałem! Skurcz jakiś. W talerzu biodrowym, mała. W pachwinie jakby. Nie, wyżej od pachwiny. Kurwa, to nie dla mnie. O Jezu. Aha. O Jezu. Na Boga. Tak mnie zabolało, tu serio. Tak pociągnęło tutaj. Tu. Ty! On przesuwa ten talerz, a to ty! Ja pierdolę! Już myślałem, że ten kot jest cyborgiem do kurwy.
Co ty robisz?
No położyłem to gówno tam i nagle patrzę, że on drzwi otwiera pomimo tej...
To ja, nie on.
Ale myślałem, że to Leoś jest.
Co ty robisz?
Biłem worek. Chyba wracam, Sandra. Jest moc. I kontuzję mam. Kurwa, tak szczerze nawet się przyjemnie biło ten worek, muszę wam powiedzieć.
Waku przesyła 9 z.
Dawno tego nie robiłem. Kurwa, fajnie. Ale mogłem troszkę nogi lepiej porozgrzewać. Nie biłem mocno w ten worek, żeby się nie uszkodzić.
Worek oficjali wygrywa przez potężne ko.
Serio sobie coś nadciągnąłem. Ale co, podobało się czy nie? Dzięki Turosz za 5 stówek, ale niestety ja wygrałem. Druid, jesteś następny. Szczerze, to jakbyś tak przyjebał na masie, to coś by z tego było. Nie mogę przyjebać na masie, bo mam chorą tarczycę.
Panna Malinka przesyła 9 zł i 70. Pokażesz nam podstawowego low kinga.
No dobra. Więc Low Kinga, stary.
Newda przesyła 10 zł.
Bijemy.
Kurs na worek wynosił 1 zł i 5 groszy stary.
Może jeszcze wewnętrznego kopnąć.
Co przesyła 9 zł i 75 groszy. Teraz dawaj kopy.
Proszę bardzo. Nie no, zmęczyłem się w chuj tak szczerze. Front, dobra, teraz kopnięcie frontalne. Kurwa, obrotówkę dawno nie robiłem, ale może trafię. Nie trafiłem. Nie wiem, co to jest tornado kick, tak szczerze. O kurwa.
Golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. That's golden. Let's just
Nie podniosę tak wysoko nogi nawet na tym stepie tym. Czekaj. Ja tak wysoko nogi nie podniosę. Nie, ja więzadła mam kurwa za mało rozciągnięte. Zresztą jak Macias to robi na bokserze, no Macias był tam utytułowanym taekwondzistą. Ogólnie Macias robił coś takiego kiedyś, że on tak jakby coś takiego robił na podłodze i z tego kurwa jakimś kopnięciem wstawał i też kurwa obrotówkę kopał w powietrzu. Tak jakoś kurwa mega dziwne to było, nie byłbym nawet w stanie tego otworzyć. Ale tak totalnie od dołu, chyba tą nogę miał tak na maksa wyprostowaną, a tam był w takim przykucu i z tego wstawał i kopał w ten.
Wuje przesyła 9 zł i
Kick Joe Rogana.
This is what it looks like. So it's not a spin, it's a turn.
O kurwa, ty.
And at the end,
Jakie to mocne jest. No tak kurwa worek wypierdolić.
side kick. It's got much more power. Standing here like this, and he just steps.
Jaki koń jebany, nie?
Some serious power.
That's a lot of fucking power.
To a roundhouse kick. It starts out like this,
On jest trenerem czy jakimś zawodnikiem też? No tylko, wiesz, ja mam duży problem, jeśli chodzi o nogi.
and then Toast is like famous.
Ja nie jestem w stanie czegoś takiego zrobić.
You turn into a roundhouse kick.
A na przykład mój trener, on ci potrafi, kurwa, wiesz, nogę położyć jakby na twarzy i ją jakoś zmięcić cię w głowę, kurwa, kopnąć. Znaczy nie podejrzewam, że więcej osób coś takiego potrafi, nie? Komentator UFC, okej, to wie, o czym mówi, jebany.
You stand like this. So it comes in like this.
No, coś takiego, że tu zatrzymujesz nogę niby jak do fronta, to nagle ją prostujesz i kogoś kopiesz w ucho, nie?
It goes over the top like two.
No. No jakbyś miał fronta kopać, no. A oni to jakoś zakręcają jebaniutcy.
Shit, that's a beautiful.
Nie no, kurwa, ziomek jest sick as fuck, nie?
Zawijamy ją na wejściu, 4G na 5. Mam już paru fanów, pytają o mnie na Facebook. Mam też parę fanek, co by chciały, żebym wszedł znów. A ja tu pracuję, no i mogę nawet bez snu. Pokazali.